W gminie Tarnów już od 6 lat realizowany jest program sponsoringu młodych ludzi, którzy mają swoje pasje, realizują je i odnoszą w swych dyscyplinach pierwsze sukcesy. Sponsoringiem zostało objętych już kilkadziesiąt osób z terenu całej gminy. W tym roku wybrano już sześciu stypendystów, w tym pochodzącą ze Zgłobic utalentowaną fryzjerkę Aleksandrę Bodzioch, uczennicę technikum nr 6 w Tarnowie. Na swoim koncie ma liczne sukcesy, w tym dwa złote medale i jeden srebrny podczas 12. Festiwalu Fryzjerskiego w Sosnowcu. Drugie miejsce w konkursie na fryzurę wieczorową w Nowym Sączu czy złoto za fryzurę ślubną w Sieradzu.
2 lata temu były Mistrzostwa Polski, zajęłam tam szóste miejsce. 2 lata temu także były ważne zawody w Sieradzu Antoniego Cieplikowskiego, w których fryzura ślubnych zajęłam pierwsze miejsce.
Fryzjerstwo to ciężki fach?
Jak dla kogo? Dla mnie jest to przyjemność, bardzo lubię czesać, upinać i traktuję to jako rozrywkę. Tak, w sobotę są Mistrzostwa Polski, najważniejsze w kraju, do których właśnie się przygotowywuję. Mam nadzieję, że będzie dobrze. Jest to pasja, którą odziedziczyłam po mamie. Moja mama jest fryzjerką i całe życie wciąga mnie w zawód. Uczestniczę w różnych konkursach fryzjerskich i dzięki niej po prostu jestem fryzjerką.
Czy według Ciebie każdy może zostać fryzjerem? Co jest potrzebne do tego, żeby być dobrym w tym zawodzie?
Raczej trzeba mieć pomysł na siebie jako tako. Jeśli ktoś po prostu wie, czego chce i ma jakieś zdolności, to z każdego można wykrzesać po prostu fryzjera. Trzeba tylko po prostu chcieć. Jakiś tam talent trzeba mieć, ale najważniejsze są chęci.
Stypendyści otrzymują od gminy jednorazowe wsparcie finansowe, w zamian zobowiązują się do jej promowania na zawodach i konkursach, w których biorą udział. Ważne jest to, że tak młodzi ludzie mają swoje pasje i je realizują, nie marnując swój czas, dodaje wójt gminy Tarnów.
Chcielibyśmy poprzez takie stypendium pokazywać, że najważniejsza dla młodych ludzi jest pasja. Nieistotne jest to, co się wykonuje, jaką dyscyplinę się ćwiczy, tylko ważne, żeby to robić dobrze. Nagradzaliśmy do tej pory szermierkę, na przykład judo, boks. Tu w tym przypadku mamy Olę, która no, pasjonuje się fryzjerstwem. I chcemy pokazać właśnie taką osobę, która to, co wykonuje, robi to z zamiłowania, ale również godzi z nauką.
Jak dodaje Ola, swoje plany z fryzjerstwem chce połączyć z pedagogiką, by móc innych uczyć przedmiotów zawodowych z zakresu stylizacji i technologii fryzjerskiej. Paulina Pabian, Tarnowska TV.